Rok temu w kinach pojawił się film Kler Wojciecha Smarzowskiego, który pobił szereg rekordów polskiego box office i stał się najbardziej kasową polską produkcją po 1989 roku w naszym kraju. Ze względu na bardzo bolesną tematykę film podzielił jednak społeczeństwo i wywołał falę komentarzy oraz krajową dyskusję. Tymczasem jeszcze większy efekt, rozgłos oraz zaczyn do działania sprowokował najnowszy film braci Sekielskich pod tytułem Tylko nie mów nikomu. Jak powiedział Wojciech Smarzowski, ja swój film nazwałem kroplą, która drąży skałę. Film Sekielskiego to już jest strumień. Dlaczego dokument jest tak ważny? Dlaczego wzbudza tyle emocji? Spróbujemy to wyjaśnić, więc obejrzyjcie nasz film do końca, a potem wypowiedzcie się. Film Tomasza Sekielskiego oraz jego brata Marka to przede wszystkim wstrząsający zapis rozmów dziennikarza z kilkoma księżmi katolickimi, którzy dopuścili się zbrodni pedofilii i molestowania nieletnich oraz konfrontacji z ich ofiarami. Ukazuje mechanizmy działania i tłumaczenia tych przestępstw, braku poczucia winy u oprawców, procedury postępowań wobec ofiar oraz dokonujących nadużyć, a także niezwykle bolesne prywatne przeżycia wykorzystywanych. Należy zauważyć, że dokument nie atakuje wiary ani ludzi wierzących, ale ujawnia bolący i niezaprzeczalny problem Kościoła oraz sposób, w jaki ta instytucja sobie z nim radzi, bo do tego typu nadużyć niestety dochodzi w różnych środowiskach, ale w Kościele były dotychczas skrzętnie ukrywane. Film braci Sekielskich to produkcja całkowicie niezależna, w całości sfinansowana ze zbiórki prowadzonej w serwisie crowdfundingowym Patronite.pl, gdzie zebrano kwotę 450 tysięcy złotych. Tylko nie mów nikomu został upubliczniony w serwisie YouTube na kanale Tomasza Sekielskiego w sobotę o 14:30, gdzie można go oglądać bez opłat i bez reklam. W jednym z fragmentów filmu bohaterowie, były ofiary księży, zastanawiają się, dlaczego dziennikarze nie są wystarczająco dociekliwi, nie zajmują się tym tematem, nie pytają, nie drążą. Może to kwestia sumienia, ale widać, że temat wzbudza silne zainteresowanie. Film tylko w ciągu doby zebrał prawie 4 miliony wyświetleń i pobił rekord polskiego YouTube'a pod względem łącznego czasu oglądania tuż po premierze, a licznik wciąż rośnie. W dodatku film od początku prezentowany jest z angielskimi napisami i dociera również za granicę. Jak mówi Łukasz Skalik z sieci partnerskiej Video Brothers TV, Polska żyje prawdopodobnie najważniejszym filmem dokumentalnym w historii, a na pewno największą produkcją internetową nad Wisłą. Faktycznie, film wywołał szereg dyskusji i komentarzy. Czy wreszcie sprowokuje do zmiany myślenia przedstawicieli władz, kościoła, a nawet samych ludzi? Przede wszystkim zastanawiające jest to, w jaki sposób i dlaczego ksiądz skazany za pedofilię i posiadający sądowy dożywotni zakaz pracy z dziećmi może zostać dopuszczony do pracy z nimi podczas rekolekcji czy opieki nad ministrantami i w dodatku wciąż pozostawać duchownym. Tak jak to było w przypadku zaprezentowanego w filmie księdza Dariusza Olejniczaka. Metropolita warszawski kardynał Kazimierz Nycz podkreślił w rozmowie z TVN24, że proboszczowie sami sobie wybierają rekolekcjonistów, a stuprocentowego sprawdzania do tej pory nie było. Winą księdza Olejniczaka jest to, że złamał zakaz sądowy, chociaż jak podają media, ksiądz złożył w niedzielę wieczorem na ręce papieża Franciszka swoją prośbę o przeniesienie do stanu świeckiego. Wyraził skruchę i zapewnił, że będzie w pełni współpracował z organami państwowymi, które prowadzą przeciwko niemu postępowanie o złamanie zakazu sądowego w marcu 2019 roku. Winą powinny obarczyć się tu także procedury. Zaproszeni księża nie zawsze są odpowiednio sprawdzani, decyzje wyboru należą do proboszcza i kuria w jej nie ingeruje. Na usta ciśnie się także sprawa księdza Kani, który mimo wyroku za posiadanie dziecięcej pornografii prowadził lekcje religii w szkole. Dlaczego na to pozwolono? Czy nazwiska skazanych nie powinny być ujawniane, by ostrzec rodziców? Czy ludzie uwierzą, że ksiądz też jest w stanie popełnić taki grzech? Dziś Paweł Kania jest wykluczony z duchowieństwa, ale okazuje się, że ten proces nie jest taki prosty. Aby pozbawić księdza statusu duchownego, musi on otrzymać wyrok skazujący i odbyć karę, a po niej odbywa się proces kanoniczny zakończony decyzją Stolicy Apostolskiej, czy dana osoba jest wydalona ze stanu duchownego, czy też odbędzie inną karę. W przypadku księdza Olejniczaka pozostawał on kapłanem, ale mógł prowadzić pracę z ograniczeniem sądowym, czyli bez jakiegokolwiek kontaktu z dziećmi i młodzieżą. Czy zatem film Sekielskich spowoduje, że w procedurach kościelnych zajdą istotne zmiany? Czy prześladowcy będą surowiej karani? Jak mówi Tomasz Sekielski w wywiadzie dla Tomasza Lisa, ciężko powiedzieć. Według dziennikarza, aby zbadać skalę dotychczas ukrywanego i manipulowanego problemu, powinna się zebrać jakaś komisja niezależna od kościoła, mogąca przejrzeć archiwa i dokumenty księży, by w pełni ocenić istotę spraw. Jak dodaje w rozmowie z Na Temat, dziennikarz liczy, że dzięki filmowi w końcu zacznie się stawiać twarde pytania hierarchom, także o ich odpowiedzialność w tej kwestii. Jak dodaje w rozmowie z Na Temat, dziennikarz liczy, że dzięki filmowi w końcu zacznie się stawiać twarde pytania hierarchom, także o ich odpowiedzialność w tej kwestii, bo według Sekielskiego historie o tym, że już tyle lat temu episkopat wdrożył procedury albo że stosowany jest monitoring księży, nijak mają się do rzeczywistości. Jednak pod wpływem filmu, na przykład pomnik księdza Makulskiego w Licheniu został zasłonięty. Pewne zmiany widać zachodzą, ale będzie to proces długotrwały i wymagający zmiany myślenia. Nowe podejście zdaje się prezentuje papież Franciszek, który w dokumencie Wy jesteście światłem świata nakazał konferencjom episkopatów na świecie, aby stworzyły rzeczowy i łatwo dostępny system umożliwiający ofiarom złożenie zawiadomienia o molestowaniu przez duchownych. Papież polecił również krajowym kościołom ustanowienie nowego urzędu kościelnego do spraw molestowania nieletnich lub osób bezradnych. Co więcej, od 1 czerwca duchowni będą mieli obowiązek zgłaszania do Watykanu każdego przypadku molestowania nieletnich. Ustanowione przez papieża prawo jest wynikiem zwołanego przez niego szczytu przewodniczących episkopatu na temat ochrony nieletnich w kościele w lutym 2019, na którym Franciszek mówił: stanowczo apeluję o kompleksową walkę przeciwko wykorzystywaniu małoletnich w dziedzinie seksualnej, a także w innych dziedzinach ze strony wszystkich władz i poszczególnych osób, ponieważ mamy tu do czynienia z ohydnymi przestępstwami, które powinny być wymazane z powierzchni ziemi. Tego żąda wiele ofiar ukrytych w rodzinach i różnych środowiskach naszych społeczeństw. Wydaje się, że należy tu jeszcze zauważyć, że myślenie powinno się zmienić także w stosunku do ofiar tego typu nadużyć.
Chodzi tu o myślenie społeczne. W dokumencie Sekielskich jedna z ofiar wyznaje, że usłyszała od bliskiej osoby, że sam jest sobie winien, że po co łaził do księdza, który go krzywdził. Jak zauważa psycholog z filmu Tylko nie mów nikomu, można to wytłumaczyć po trosze syndromem sztokholmskim oraz mechanizmem oswajania dziecka oraz jego rodziny przez księży, będących często przyjaciółmi rodziny, będących osobami, którymi w wielu przypadkach wierzy się bardziej niż własnemu dziecku. Dlatego po obejrzeniu takiej produkcji wydaje się, że pomoc psychologa to dopiero dalszy etap współpracy z osobami pokrzywdzonymi. Wszystko powinno się zacząć od siebie, od nauczenia dziecka, jaki dotyk jest odpowiedni, a jaki nie. Oraz, a właściwie przede wszystkim, powinno się umieć rozmawiać z dziećmi o seksie, aby nie bały się powiedzieć rodzicom, że ktoś je krzywdzi i rozumiały, kiedy ktoś to robi. Powinni to robić rodzice, ale czy burzeniu fasady pruderyjności nie miały też służyć odpowiednie lekcje w szkołach? Czy nauczycieli też nie powinno się edukować do odpowiednich rozmów z uczniami na bolesne tematy? Kiedy dokonywanie takich wykroczeń w myśleniu ludzi przestanie być wstydem dla ofiar, a zacznie hańbą dla prześladowców? Wiadomo, na to też potrzeba czasu, choć kolejne produkcje typu Tylko nie mów nikomu coraz większej ilości osób otwierają oczy. Co wy myślicie o dokumencie Sekielskich Ciekawscy? Czy uważacie, że potrzebne są zmiany w myśleniu ludzi, mediów, przedstawicieli władzy albo kościoła? Jak zawsze zapraszamy Was do dyskusji i czekamy na Wasze komentarze.